Siema, dzisiaj będziemy mechanikami Car Mechanic Tycoon. Zobaczymy, czy fajne, y, czy nie fajne, bo tycooniki są spoko, a ten się zdaje bardzo spoko. Słuchajcie, dzisiaj jeden odcineczek, łapkę zostaw, będzie miło, a my e, wbijamy do pracy. Siema, y, purchase property from bank. Aha, dobra, git. Jesteśmy na złomowisku! O mój Boże! Dobra, będziemy tutaj pracować. Buy Foundation, dobra, siemano. E, Basic Tools i Workstation. Na to nas było stać, to już tutaj pracuje nam ziomal i ogarnia autka i my sobie zarabiamy kaskę. Elegancko, e, ale <laughs> świetnie pan pracuje, tylko będą jakieś inne auta może? Czy nie będzie innych aut? Chyba nie będzie innych aut, ale to dobra. E, takie autko nam styknie, a my sobie kupmy Garage Doors. Dobra, ale po co nam wszystko pokazuje, co mamy kupować? Co to ma znaczyć? Aha, chyba to działa tak, że kupimy byle co, czekajcie, z dzień na sekundę? Nie zwiększa nam. Aha, czyli będą później rzeczy, które będą zwiększać. Spoko, spoko, dobra, to mi odpowiada nawet. Y, Kupmy sobie kolejną ścianę i jeszcze jedną ścianę za siedemdziesiąt pięć i będziemy mieli już wszystko y, z tych startowych rzeczy, słuchajcie. Startowe rzeczy są najważniejsze, a jeszcze dach trzeba chyba kupić. Czy nie trzeba kupić dachu? O, jest, dach za stówę, dobra, zbierzmy tą stówę, mamy stówę, kupmy dach i teraz mamy... Aha, jeszcze światła, no tak, przecież musimy startowe rzeczy zebrać yy, i dopiero wtedy możemy coś robić, tak? Dobra, siedemdziesiąt pięć, mamy już wszystko? Mamy już wszystko. I co teraz możemy kupić? Możemy coś kupić w ogóle? Halo, czy są tu jakieś przyciski? Ja nie widzę tutaj żadnego przycisku, halo! Ja nie widzę tutaj nic! Dobra, odbierzmy. Aha, gdzieś nas prowadzi. Jest! Workbench! Tutaj dostajemy kasę, bo jest na zielono, tak? Z dziewięciu na... Aha, co my robimy? Co my robimy teraz? Uwaga. Aha, możemy tak zarabiać kasę! What? Tego typu? Co jest? I tak dziesięć dolarów sobie tak zbierasz. Dobra, spoczko. Dobra, kupmy sobie rampy, wiatrak, rampy. Aha, dobra. E, teraz zlew sobie kupmy. Elegancki zlewik. E, kupmy sobie tutaj kolejne rzeczy. Aha, czyli będą po prostu rzeczy, czajcie to, będą po prostu rzeczy, z których będziemy mogli zarabiać, stojąc i tam e, klikając sobie. W sumie fajne, w sumie fajne. E, tutaj mamy toolboxika, air compressor. Dobra, musimy skończyć ten warsztat, a potem zobaczymy, co dalej. Na razie mi się podoba fakt, że możemy sobie na przykład dychę e, zrobić, nie idąc po kasę, co nie? Czyli możemy sobie tutaj pokręcić chwilę. Pokręcimy i dostajemy za to kaskę, po prostu dziesięć kasy. Elegancko, w sumie fajne. Szkoda tylko, że tak mało tej kasy, powinna być stuwa za takie kręcenie. To wtedy by się bardzo opłacało kręcić. Dobra, myk. Toolbox. Mamy narzędzia, elegancko. Tylko szkoda, że cały czas jest dziewięć na sekundę, wiecie. Kompletnie nie widać tego progresu i musimy czekać. Jakby powinni zrobić coś takiego, że kasa ci rośnie. No jakby wiem, że byłoby o wiele łatwiej, yy, ale byłoby przynajmniej ciekawiej troszeczkę. Dobra, mamy za sto osiemdziesiąt dziewięć equipment shelf.
Yy, sobie kupmy. Teraz dekoracje dwa razy. Za sto siedemdziesiąt pięć dwa razy to trochę dużo, szczerze, jak za taką głupotę, ale dobra, nie będę marudził. Yy, trzeba mieć jakieś dekoracje w warsztacie, na przykład tak zwane plakaciki, jeżeli wiecie, o co chodzi, to pozdro. <laughs> To każdy mechanik chyba ma takie plakaciki. Dobra, myk, bałem, żeby ich nie było. Dobra, już się bałem, że będą, już się bałem, że będą. Musimy dookoła garażu teraz kupować za sto siedemdziesiąt pięć wszystkie rzeczy. Imo trochę cringe, trochę cringe, że tak zrobili. Pokręćmy sobie tutaj chociaż dwa razy, żeby ta kasa się tam pozbierała. A my sobie przynajmniej coś tutaj pokręcimy, tak wiecie, z nudów tak zwanych, tak, z tak zwanych nudów. Uwaga. Okej. A, mogę przerwać. A, to wtedy się tylko odładowuje. Dobra, już czaję, o co chodzi. Mamy kasę na te dekoracje. Prosto je zróbmy. Elegancko, jakieś tablice rejestracyjne, spoczko. I ostatnie sto siedemdziesiąt pięć. Mam nadzieję, że ostatnie. Mam szczerą nadzieję, że ostatnie. sto siedemdziesiąt pięć równiutko mamy. I uwaga, co tym razem będzie? Na co my teraz zbieramy? Nie mam pojęcia. E, a dobra, jest coś. Co to jest? Wrecked Vehicles. Przecież my już mieliśmy takich wehikulów tutaj dookoła miliony. No zobaczcie, to jest jakiś rozbity Dodge Charger chyba. Yy, tutaj jest, co to jest za auto? Nawet nie wiem, co to jest za auto. Jakiś Pontiac pewnie. Yy, tutaj Nissan. Yy, no powalone. Ford Focus jakiś. Elegancko, elegancko. Dobra, bierzmy sobie w takim razie tą kasę i kupmy te Wrecked Vehicles. Yy, i zobaczmy, co nam to da. Chyba nic nam to nie da. A, możemy usunąć! Aha, ja, byłem, ja myślałem, że tam możemy kupić kolejne. <laughs> Się tak właśnie zastanawiam, po, po co nam te Wrecked Vehicles? Dobra, mamy tutaj Park Foundation, parking, myk. E, I będziemy mieli kolejny parking, w sensie pierwszy parking w sumie, to jest pierwszy parking. Dobra, zbierzmy troszeczkę więcej, żeby kupić od razu dwie te rzeczy, czyli siedemdziesiąt pięć plus pięćdziesiąt pięć, e, także nam styknie tyle. Dobra, elegancko, kupmy te dwie rzeczy na spokojnie, myk i pyk. Dobra, i co tutaj będzie? Aha, czyli to będzie... Nie wiem, co, co to ma być? Kiedy my zaczniemy więcej zarabiać? Halo, przecież to jest scam jak na razie. My cały czas mamy dziewięć na sekundę i nic się nie zmienia. Nic się nie zmienia, mamy ca-, cały czas plus dziewięć. Możemy kupić sobie kasę oczywiście za Robuxy. Yy, X D. <laughs> Odbierzmy sobie to i zainstalujmy światło. Ja myślałem, że tu będę mechanikiem. <gasps> O kurde, będziemy mieli personal vehicle. Dobra, to tyle mi wystarczy. Ja chcę mieć po prostu personal vehicle. A nie, coś tam mamy dalej, zobaczcie, coś tam mamy dalej. <gasps> T S Health! Dobra, kupmy T S Health, kupmy T S Health. Nie kupujmy na razie auta. Po co nam auto? Ja nie mogę, ale kiedy zaczniemy zarabiać cokolwiek, cokolwiek więcej? Coko... O kurde, możemy tylko tutaj cały czas clearować, możemy cały czas usuwać te vehicles. Ja nie mogę. Break room. No ale po co nam break room? Nie potrzebujemy odpoczywać. To jest small garage. Ja chcę duży już mieć. Dobra, kupmy to.
Możemy przez ścianę zarabiać? O cię panie, <laughs> ale znaleźliśmy cheata. Czy to jest Lambo? Czy my mamy tutaj wrak Lambo? Wystarczyłoby sprzedać ten wrak Lambo i byśmy zarobili z pięć klocka. To nie, to wo- wolimy płacić, żeby ktoś to zabrał. Dobra, kupmy światła, żeby już tutaj wszystko mieć z tego tyłu. Bo już się zaraz denerwuję. Myk, oświetlenie, eleganckie. Już kupmy to, żeby było z główki. Dobra, kupmy ten break room, no. I będziemy teraz... Aha, czyli tylko tyle kupiliśmy? Aha! Naprawdę, my tylko tyle kupiliśmy. Aha! Jakby to jest ten cały break room. Całym break roomem jest to, że mamy jeden fotel, radyjko i opony, na które możemy postawić piwko. Elegancko, elegancko, to po prostu elegancko bym powiedział. Ja nie mogę. O, w końcu coś innego. Siema, czy będziemy mogli kupić coś, co nam się przyda? Oświetlenie. I uwaga, oświetlenie, tak? Czy to będzie oświetlenie kolejne? Oczywiście, buy lights! Ja pierdzielę, dobra. Zobaczymy, no. Clear vector, no przecież to jest, mordo, to jest Lambo! Mordo, to jest Lambo, jeszcze silnik ma! No przecież to jest tyle pieniędzy, a mamy za to płacić, żeby to usunąć? Nie no, kogoś mocno powaliło, kogoś mocno powaliło. Tak, clearujemy tutaj i nic się nie zmieniło. Nic, kompletnie, my tylko teraz clearujemy plac z samochodów. Wow. Możemy, aha, możemy za czterysta Robux kupić auto do driftu albo zwykłe auto nasze. Okej, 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 wszystko czaję. Wszystko jest zrozumiałe, słuchajcie. No jak widzicie, po prostu clearujemy z wraków nasze, nasze podwóreczko. I tutaj też jest? Nie, to jest oświetlenie za stówę. Nie ma opcji, że kupuję oświetlenie. Nie ma takiej opcji, kupujemy te wraki. Chcę się pozbyć tych wraków. Już sam teraz naprawdę chcę je clearować za kasę. To jest siedemset, a nie, to mi nie stać. dwieście pięćdziesiąt, clearujemy kolejne wraki, uwaga, i nic nie możemy tu kupić? Możemy! Shipping container. O kurde, no to elegancko, no to elegancko. Tylko cały czas zarabiamy dziewięć na sekundę. Nic przez cały czas. Wyłączmy te findingi, bo to mnie tak denerwuje. Store, no mamy tylko do kupienia kasę. To mnie tak denerwuje. Mordo, usuńmy te wrecked vehicles. Mamy shit foundation, dobra. Tutaj mamy kolejne wrecked vehicles. I nic nie zarabiamy więcej. Czaisz to? Tutaj nie ma nic zarabianego więcej. Nic nie zarabiasz więcej. Nic. Nic, a nic. Czaisz to? Tutaj po prostu biegasz i nie zarabiasz nic więcej. Cały czas masz ten sam zarobek. Dobra, shipping container. Może to? Nie, to jest tylko ozdoba. To jest wielki do importu aut. Ja pierdzielę. Dobra, dwieście siedemdziesiąt pięć potrzebujemy. To jest ostatnia nasza nadzieja. To jest te dwieście siedemdziesiąt pięć kasy, tak? dwieście siedemdziesiąt pięć, dobra. Nie, robimy to, robimy to. Dawaj te dwieście siedemdziesiąt pięć kasy. Pan mechanik mógłby trochę szybciej, żeby ta kaska leciała szybciej, okej? Okej, dzięki. Ja nie mogę, te dwieście siedemdziesiąt pięć kasy musimy zebrać i zobaczmy, czy w końcu jest coś, co nam pozwoli więcej zarabiać. Zobaczmy.
Aha, teraz ściany. Trzy ściany po osiemdziesiąt dziewięć. Ja pierdzielę. Dobra, musimy to zrobić. Musimy. Let's go. Zbieramy, biegniemy i tak w kółko. Nie, to jest... <laughs> Dobra. Jakąś tutaj szopę walimy elegancką. Mam nadzieję, że z niej też coś zarobimy. Zobaczmy, czy zarobimy choć trochę więcej z tego tajkuna. Chociaż trochę, żeby to razy dwa było. Żeby to razy dwa było, to ja będę już szczęśliwym człowiekiem, naprawdę. Przenikłem przez ścianę. Ale to nic się nie dzieje, słuchajcie. To często się zdarzy, że przenikasz przez ściany. Ja pierdzielę, dobra, proszę, proszę, teraz musi coś być. No niech się pojawią jakieś rzeczy, że możemy zarabiać, proszę. Myk. Mamy i... A, jeszcze drzwi, no tak, <laughs> zapomniałem o drzwiach. Jeszcze sufit pewnie trzeba będzie kupić, zanim cokolwiek będziemy mogli tam zrobić ciekawszego. E, także kupmy oczywiście, bo to tak trzeba. E, mamy drzwi i mamy jeszcze sufit. Ile będzie kosztował sufit? dwieście za dach, okej. No to nam trochę brakuje, ale to oczywiście sobie podbiegniemy. Nic nie szkodzi. Oczywiście nic nie szkodzi. Zero stresiku. Czy teraz zarobimy z tego chociaż grosz? A jeszcze trzeba lampy kupić, no. <laughs> No tak, jeszcze trzeba lampy kupić. Ile tam lampy kosztowały? Już nawet nie pamiętam, dwieście coś, dwieście coś kosztowało, więc y, weźmy sobie raz, przekręćmy tutaj y, naszym tym. <laughs> Naszym tutaj narzędziem specjalnym. I dyszka zarobiona, elegancko. Mamy trzysta kasy, trzysta kasy. No to musi na coś starczyć, musi starczyć na to oświetlenie. sto czterdzieści oświetlenie i... Jest! Parts Inventory dwieście pięćdziesiąt pięć, będziemy mieli coś do zarabiania i zobaczymy, czy nam zwiększy to, czy nam tego nie zwiększy. Dobra, mamy to, mamy to, w końcu jakiś zarobek. No chyba ten tajkun się rozkręca właśnie. Chyba do tego momentu czekaliśmy, żeby zrobić... Aha. Jest! A, jedno! O jedno się zwiększy... Nie, to jest żart. Zwiększyło się o jeden. Czaisz to? O jeden na sekundę. O jeden. Za zbudowanie tego o jeden. Ja... Uff, dobra. Najwidoczniej tak trzeba żyć. Najwidoczniej tak trzeba. Dobra, dwieście ile tam kosztowało? dwieście pięćdziesiąt za sklirowanie tych samochodów. Yy, także oczywiście to zróbmy. sto dwadzieścia potrzebujemy, także let's go. sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia. Elegancko idziemy oczyścić kolejną lokację, w której zbudujemy coś, co nam da plus jeden na sekundę i wydamy na to piętnaście tysięcy. Albo jednak nie, możemy kupić lampę tutaj. Czyli to chyba nic nie dało. <laughs> Nie no, musimy te wraki za siedemset pięćdziesiąt oczyścić. Ja wam mówię, że to się nic nie zmieni. Dobra, kupmy te dwie lampy. Te dwie lampy tam potrzebujemy. Dobra, to przejdźmy się teraz. Kupmy lampę tu i lampę tu i już będziemy mieli tylko jeden punkt, w którym możemy coś kupić. Czajcie, jeden punkcik. Także let's go. Kupujemy oświetlenie tu i kupujemy oświetlenie tu i będziemy mieli cały plac już zrobiony. Calutki. Nie będę tego czyścił. <laughs> Tak, wbijamy. I mamy, została nam jedna rzecz do kupienia za siedemset pięćdziesiąt kasy, którą będziemy zbierać jakieś y, minutę ponad czasu. Y, dobra, niech to się tam zbiera, ja w tym czasie sobie pokręcę, żeby chociaż tą dychę do, dorobić. Ciężkie życie! Ciężkie życie na Tycoonie, naprawdę, to jest najtrudniejszy Tycoon, jakiego grałem. Ej, zbugowałem to, widzieliście? Chociaż nie. Czemu w połowie łapię? Aha, bo to można, patrzcie, od razu E kliknąć. What tego typu? What tego typu, czekajcie. No kurde, nie dam rady szybciej, nie dam rady szybciej złapać. Nie dam rady szybciej złapać. Nie da rady szybciej, nie da rady, nie ma takiej opcji, że szybciej niż to złapię. Hop! No nie, nie da rady, nie da, nie da rady, nie da rady. Nie ma takiej opcji w ogóle. Nie, ta z połowy złapałem, za późno. Ale trzeba mieć reaction time niezły. Dobra, zobaczmy. O, no i zepsułem. Myślałem, że to da radę jakoś tak oszukać. Mamy siedemset, słuchajcie. Stać nas na oczyszczenie kolejnych wraków. I możemy tutaj food truck! Jak nie wiecie, czemu się uśmiechnąłem, to możecie wbić na główny kanał. Tam food trucki były nagrywane, troszeczkę inne. E, dobra, niechaj będzie food truck, który da... Jeżeli on nam da jeden, jeżeli on nam da jeden do zarobków, to jest koniec tego tycoona. Przysięgam. Ja nie wytrzymam psychicznie, jeżeli to będzie jeden. Jeżeli to będzie jeden. Jeżeli to będzie jeden. <laughs> Dobra, trzysta trzydzieści potrzebujemy. Myk. Zobaczmy w takim razie, ile będziemy zarabiać na sekundę. <sighs> Powiem tak. Czasami się tak zdarza, że jest ci smutno. <laughs> Ej, trochę skamuwa, trochę skamuwa. Nie powiem, że nie. Jest to bardzo nawet skamuwa. Nawet bardzo skamuwa. No, fajny, fajny tajkunik. Bardzo oczywiście polecam i musicie sami zagrać, żeby zobaczyć, jaki jest super, bo mi się już nie chce. <laughs> Siema, elo!